Trenerze, mamy to.
Tak, tak, w końcu, w końcu, powiem tak, jeszcze liga w sumie się nie skończyła, ale już chyba matematycznie właśnie zapewniliśmy sobie ósme miejsce. Właśnie te trzy punkty nam były potrzebne do tego, żeby zapewnić ostatnia kolejka, mamy walkover.
No już chyba nikt z tego, co wyliczyliśmy, nie prześcignie nas. Już ósme miejsce mamy. Cieszy niesamowicie, fantastyczne uczucie. Naprawdę, to szacun, szacun dla zespołu, który walczył dzisiaj o każdy centymetr boiska, nie poddawał się mimo przeciwności losu jakiś. Brawo dla, dla kibiców, dla wszystkich zaangażowanych, właśnie dla nich, dla was, dla was to robimy i, i po prostu no, no jest fantastyczne. Dzisiaj naprawdę mamy powód do świętowania i radości.
Dziękuję. Trenerze, dwa słowa o meczu.
Dwa słowa. No, przyjechaliśmy tutaj yy, tak naprawdę po trzy punkty, bo z gry, przynajmniej z pierwszej połowy, wynikało to, że jesteśmy zespołem lepszym. No niestety, no, yy, też kilka <clears throat> naszych błędów, szczególnie w końcówce. Yy, oczywiście tutaj decyzje sędziów też pozostawiają wiele do życzenia. Yy, no ale gratuluję wygranej i utrzymania.
Czy zawodnicy spełnili swoje założenia?
Nie no, zawodnicy przed meczem mieli wyznaczone zadania. Będziemy rozmawiać, czy w pełni te zadania zrealizowali. No na pewno zabrakło skuteczności w tym meczu z naszej strony. No i to przede wszystkim ten element też zaważył o tym, że jest wynik taki, jaki, <clears throat> jaki był.
Dziękuję.